Cześć! Witam Was na moim szesnastym odcinku. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zajmować się mącznikami i opowiem Wam kilka ciekawostek o nich. Mączniki służą głównie do karmienia innych zwierząt. To jest karmówka, ale można też je normalnie hodować. I nie będziemy je dawali zwierzętom, aby je źle zjedli, tylko po prostu będziemy się nimi opiekowali. Mączniki można dawać zwierzętom takich jak modliszka, gekon, żaba i inne. Tutaj akurat są larwy chrząszcza, czyli tego, co jest tutaj, bo mączniki to są właśnie takie chrząszcze. Po kilku wylinkach, yy, przypuszczam, że to jest chyba dwanaście, ale do końca nie pamiętam. Stają się takimi właśnie, jak Wam pokazywałem, owadami. Mączniki od czasu do czasu musimy spryskiwać. Albo po prostu możemy im dawać różne owoce i warzywa. Bo jak im dajemy na przykład owoce, to owoce mają po prostu wodę. I one się jedzą i piją. Najczęściej moje mączniki karmię płatkami owsianymi. Bardzo je lubią. Ja akurat moje mączniki trzymam w takim pudełku, a na podłożu mają troty. Nie umią się spinać po ściankach, także na pewno nam nie uciekną. Najczęściej, gdy kupimy mączniki, przychodzą nam w takim pudełku. I gdy będziemy je trzymali po prostu w takim pudełku, a będzie ich naprawdę bardzo dużo, po prostu na nie przeżyją, ponieważ będą się podgryzali i nie przetrwają tego. Będą mieli po prostu za ciasno, dlatego musimy im dać większe pudełko. Gdy mączniki dajemy jakiemuś zwierzęciu, możemy je wsadzić do miseczki. Tylko żeby nie miały za małą ściankę. Tylko żeby miały trochę większą, ponieważ akurat po takiej małej ściance mogą się wyspinać. Ale tutaj akurat z tej nie uciekają. Takie owady, jakiego teraz tutaj widzicie, mogą się rozmnażać. Gdy już się rozmnożą, składają jaja. I wtedy właśnie wykluwają się mączniki. Gdy mącznik jest przed wylinką już po, lub już po, to ma odcień białego koloru. Jest trochę tak jakby przeźroczysty. Teraz Wam go spróbuję pokazać. Niestety chyba go nie znajdę.
No niestety, ale wam go nie pokażę. Po prostu nie ma u mnie takiego. Ale gdy na przykład mączniki będą już takie dorosłe, o takie, to jest akurat zdechły, to będą takie fajne, podobne do tego, ale białe. A jeśli chodzi o podłoże, to po prostu najlepiej je trzymać w trotach. Także na dziś będziemy kończyli. Teraz pokażę Wam mączniki od spodu. Na spodzie jest bardzo brudno. Także dziękuję za oglądanie tego odcinka i zapraszam na moje kolejne.